Kochani rodzice, chociaż obydwoje zazwyczaj lubimy mówić dużo, to dziś emocje mogłyby nam złamać głos. Stoimy teraz obok was jako już mąż i żona. Chwilę temu ślubowaliśmy sobie nawzajem miłość, a wam chcielibyśmy za nią podziękować.
Dziękujemy za wypełnienie naszego życia pięknymi wspomnieniami i wychowanie nas na ludzi, którzy potrafią się nawzajem szanować, wspierać i kochać.
Kochana mamo, gdybym miała wymienić dziś listę rzeczy, za które jestem ci wdzięczna, to prawdopodobnie zabrakłoby nam wieczoru. Dlatego ograniczę się do najważniejszych i najbliższych dla mnie wspomnień. Dziękuję ci za to, że jako dziecko zawsze miałam najbardziej oryginalne przebrania na bale przebierańców i gdy inne dziewczynki były przebrane za księżniczki, ja miałam wymarzony strój Harry'ego Pottera czy Czarnoksiężnika. Dziękuję ci za to, że gdy co chwilę jako dziecko zmieniałam swoje pasje i zainteresowania, ty nie kazałaś mi się zdecydować, tylko powtarzałaś, że wszystkiego w życiu trzeba spróbować. Dziękuję ci za to, że pozwalałaś mi popełniać błędy i uczyłaś brać odpowiedzialności za nie, zawsze stojąc za mną ze wsparciem. Dziękuję ci za to, że gdy w rozmowie mimochodem wspomnę, że chodzi za mną ochota na zupę szczawiową, ty przy najbliższej okazji przywozisz mi ją w słoikach. Dziękuję ci za to, że jesteś moją najlepszą przyjaciółką. Zawsze stoisz za mną murem i bronisz moich wyborów. Jesteś dla mnie wzorem mamy i najfajniejszym człowiekiem, jakiego znam. To zaszczyt mieć cię za mamę. Kochany tato, chociaż nie ma cię dzisiaj z nami, bo niebo jest ciut za daleko, to dziękuję ci za to, że przez część swojego życia wiedziałam, co to znaczy być córeczką tatusia. Dziękuję, że nauczyłeś mnie ciężkiej pracy i szacunku do niej. Dziękuję ci, że dzięki twoim szalonym pomysłom nigdy nie wiedziałam, czy wracając z wakacji nie zastanę swojego pokoju po generalnym remoncie. Dziękuję ci za przygotowywanie rekwizytów do szkolnych przedstawień i że dzięki temu miałam swoje drewniane berło i mogłam zagrać wymarzoną rolę Heroda w szkolnych jasełkach, a rok później z wystruganą kosą paradowałam w roli diabełka. Dziękuję ci za ten czas w naszym życiu, kiedy czułam, że mój tata jest bohaterem.
Kochana mamo, dziękuję Ci za to, że nauczyłaś mnie, że dawać i prosić to za wiele. Dziękuję Ci za to, że blisko trzydzieści lat temu dzielnie podjęłaś się próby pogodzenia swoich obowiązków studenckich ze sprowadzeniem mnie na ten świat. Dziękuję Ci za to, że dobrze wychowałaś małego Daniela i małego Szymona, pomimo że byliśmy bardzo niegrzecznymi dziećmi. Dziękuję Ci za to, że znosiłaś kolejne skargi od moich nauczycieli podczas zebrań w szkole. Dziękuję Ci za to, że zawsze dbałaś o mój rozwój w szkole oraz poza nią, pomimo że repertuar moich zajęć pozalekcyjnych zmieniał się jak w kalejdoskopie. Dziękuję Ci za to, że z cierpliwością wysłuchiwałaś o moich rozterkach i szalonych pomysłach. Dziękuję Ci za to, że nauczyłaś mnie, żeby nie spoczywać na laurach, nie być zadowolonym z przeciętności i zawsze dążyć do bycia jeszcze lepszym.
Kochany tato, dziękuję Ci za to, że nauczyłeś mnie, jak świecić innym, a nie tylko sobie. Dziękuję Ci za to, że organizowałeś i dalej organizujesz niezapomniane wyjazdy dla naszej rodziny, od Świnoujścia przez Alpy po Florydę. Dziękuję Ci za to, że jak trzeba coś załatwić, to zawsze to załatwisz. Dziękuję Ci za to, że od zawsze ciężko pracowałeś i dzięki temu zapewniłeś mi i całej naszej rodzinie możliwość rozwoju. Dziękuję Ci za to, że postępowałeś w myśl zasady daj wędkę, a nie rybę. Dziękuję Ci za to, że pokazałeś mi, że warto w życiu podejmować ryzyko i stawiać na swoim.
Kochani rodzice, to dzięki Wam mogliśmy się w tym szalonym świecie odnaleźć i zacząć budować historię, której najlepsza część zaczyna się właśnie dziś.
So why do you make me wait so long, so long for your love, so long for your love? Why do I have to wait so long, so long for your love, for your love? So why do you make me wait so long, so long for your love, so long for your love? Why do I have to wait so long, so long for your love, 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 so long for your love. Do you make me wait so? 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 Do I have to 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 wait? So why do you make me wait so long, so long for your love, so long for your love? Why do I have to wait so long, so long for your love, so long for your love? So why do you make me wait so long, so long for your love, for your love? Oh, why do you make me wait so long, so long for your love? Oh, what is holding you? What is holding you up? Oh no. And why do I have to wait so long, so long for your love, for your love, for your love, for your love?
So long for your love. So long for your love. For your love. So why do you make me wait so long? So long for your love. So long for your love. Why do I have to wait so long? So long for your love. So long for your love. I'll be there watching you, waiting for you like before. Yes, I'll be there wanting you, no matter how long that it's for.